Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek Solo versus Duo, tym razem z Farellem. Siemaneczko.
Siemanko, siemanko, witam.
I jak pewnie wiecie, to zasady są no w miarę proste. Gramy sobie tutaj gierkę na duo. W pierwszej gierce y, ja atakuję innych, ogólnie gram normalnie, a Farell nie może atakować innych, po prostu zbiera tylko power cubesy i potem się zamienimy.
Dobra, ja biorę e, na ten challenge Rose, żebym dużo Power Cubesów zebrał. O!
Dobra, ty bierzesz Rose, ja biorę Crowa, jeszcze wbijajcie do klanu.
<laughs>
Yy, klan od piętnastu tysięcy pucharków aktualnie, więc zapraszamy dokładnie.
Zapraszamy, zapraszamy jak najbardziej.
No i co, lecimy z pierwszą gierką.
Już, już, sekundkę, sekundkę.
Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie.
Okej, lecimy.
W ostatnim odcinku yy, nie udało się nikomu wygrać, bo no jest to dosyć trudne, ponieważ musisz zbierać power cubesy, yy, no ale nie możesz atakować, ty nie? Czyli praktycznie no taka jaka jest nazwa solo versus duo, nie?
Damy radę, chłopie. Jak nie ze mną, to z kim?
No zobaczymy.
<laughs> Dobra. Szukam tutaj coś Power Cubesa, nikogo na razie nie widzę. Będę miał soczek.
Aha, już znalazłem Rico, co ma siedem.
Weź soczek sobie, może coś z tym zrobisz.
No, ta, bo tobie niepotrzebny.
Mi niepotrzebny, tak, nie idę te krzaki. Jest Rico, tak, ten siedem Rico mnie chce obić i jest Bibi. Padnę, padnę.
Okej, ja tu znalazłem.
Nie, uciekłem, uciekłem na szczęście. Ten Rico mnie chce trafić.
Okej, ja zabiłem.
Dobra, pięknie. O nie, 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 nie.
Już mamy cztery teamy, więc jest git.
Dobra. Bibi na soczku. To było trudne, to było trudne.
Spoko, tutaj mam Mortisa spam.
Dobra, od razu w niego wjadę i go zresetuję.
No ty go nie zresetujesz, bo nie możesz.
Aha, ja nie mogę, kurczę.
X D.
A mogę, nawet nie mogę zaatakować go?
Nie. Po prostu sobie stoisz i tyle.
Dobra. To ja będę tankiem twoim, będę po prostu tutaj ich, wiesz, w kozi róg zapędzał.
Odstraszał, no.
Tak jest, dobrze, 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 dawaj panda, pięknie.
Okej, zabiłem.
Ja Power Cubesa biorę. I ta Pamelka mnie zabiła, ale na szczęście Power Cubesa udało mi się tobie zdobyć, tak jest.
Dobra. Ale zebrałeś, no. Dobrze.
Ten Rico będzie ciężki, oj, będzie ciężki tutaj.
Okej.
sześć sekund.
Trzy teamy.
Dobra, uciekłeś jakimś cudem. Teraz ja jestem i robię jako tarcza. Biorę to.
Zbieraj, zbieraj te, no. Zbieraj.
Biorę to wszystko, byku. Ile masz już?
Yy, dwanaście, nie, jedenaście. Myślałem, że zbierzesz coś.
jedenaście. Pięknie, pięknie. Tego Rico, gdybyśmy pokonali, to wygrywamy to, stary.
No. Kurde, to jest Piperka.
Wiesz co? Jest Piperka, jest Rico na dwunastu, na dwunastu Power Cubesach.
Nie, jeszcze mam lagi. O dobra, jest już.
Nie, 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 nie. Idę do ciebie, idę do ciebie. Tutaj troszeczkę. Okej, zrobiłem jako tarcza. Zabiorę tego Power Cubesa jeszcze.
dwieście H P!
Wziąłem.
Dobra. <laughs> To śmiesznie wygląda, ty nie możesz nic robić.
Au, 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 au.
Uważaj, uważaj, Bibi!
Nie!
Nie, uciekaj! Dobra, ja tutaj stoję.
Dobra. Nie!
Wszystko na siebie, na siebie wziąłem, ale, ale no niestety, no niestety przeze mnie te kulki przeleciały.
siedemset H P.
On zultował tego, tego, raczej tego Star Power, raczej kurczę, ulta stracił daremnie.
Lol.
O, w ten sposób, a ja zultował. Dobra, panda, sekunda.
No lol!
Ja idę na tą Piper, będę blokował wszystkie strzały jej. Ja tutaj jestem jako tank.
No.
Dobra.
Ej.
Okej.
Jeszcze jest szansa.
Okej. Jest szansa, ja tutaj, no robię co mogę, żeby zablokować te strzały. Dobra, jeszcze Bibi na soczku, nie!
Nie!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nie!
<laughs> Ja dziękuję, jak było blisko.
Co?
No nie.
Co za walka! Jeszcze, ej, jakbyś ty mógł grać normalnie, to byśmy to ugrali bez problemu.
No z palcem w uchu, z palcem w uchu.
No dobra, no to teraz twoja kolej. E, ja se wezmę Mortisa. Mortisem łatwo się zbiera tutaj par cubesy. Jeszcze szczególnie z drugim Star Powerem. Ale emocje w tym meczu.
Okej. Już, już, już się zabieramy. Sorry, sorry, klikam. Okej, mam na pakiecie, mam na pakiecie. Dobra, możemy lecieć. Let's go. No jestem ciekaw, jak tą Rose'ą mi pójdzie. Jak będę dobrze trafiał na soczek, to powinno być wszystko ok.
No, w, y, na środku ci polecam ten. Y, znaczy teraz nie, ale potem jak będziesz miał sok, nie? Sobie wbić na środek i, i tam czekać na osoby.
Dobra, mamy dwie, dwa power cubesiki.
Ta, ja idę od razu tutaj gdzieś w róg.
Jest jakaś Rosa też na środku, która jest obijana mocno.
Aha, ja nie mogę ich strzelać.
Dobra, pozabijałem. Wziąłem te power cubesy, uciekam.
Ładnie.
Mamy cztery.
Masz jakieś cubesy? Bo ja tam mogę w sumie wbić.
Kurczę, Karl, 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 ult, Karl. Dobra, dwieście H P, weź się podnieś.
Ładnie. No ja ci to zbiorę. O, o nie.
A! Dobra. Nie, no nie wierzę, ukradł to.
Zabrał ci dwa, kurde. On ma soczek i ma ulta. Mm.
Ja na razie tutaj się nie wychylam za mocno.
Spoko, on, on mnie goni jak coś.
Dobra, jakbyś tu przyszedł do mnie do krzaków u góry, to bym go tutaj wziął. Ciach, ciach, ciach. Dobra, chyba soczek się skończył mu, tak już?
E, Walnąłem kogoś, ale to żeby uciec, nie? Więc...
Tak, tak, rozumiem, no bo to Mortis.
No.
No, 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 le, no, leżę. Leżę.
Dobra, ale spróbuję tutaj przeżyć, żebyś nie miał najgorszego miejsca, bo aktualnie pięć teamów, nie?
Za dużo, za dużo osób tam było. Jeszcze pięć teamów, ja dziękuję. Ale my bez power cubesów gramy, tu już będzie ciężko teraz.
Ej, w sumie mogę ci tak jakby... Aha, chciałem ci jakby podesłać tam, żebyś y, zrespił się u nich, ale masz soka.
Dobra.
Ładnie, resetujesz, ja ci to zbiorę.
Dobra, zbierz, zbierz, zbierz.
Okej, masz.
Leży.
Ładnie, brawo, brawo.
Pięknie. O to chodziło, idealny timing z tym soczkiem.
Jeszcze tu jest jeden, no, super.
Jeszcze jeden cubesik, dobra, pięknie.
Ej, ja mam dziesięć, nie mogę z tym nic robić, ale będę straszył przeciwników. Y, tu masz, tu masz Daryla, tu masz Daryla, no.
Dobra, straż. Tam możemy go zamknąć.
Możesz sobie go ogarnąć.
Możemy go zamknąć, nastraszyć.
Dobra, dobra, Spike, Spike, leżę. Shelly.
Kurde.
Aj! Myślałem, że on jest sam, najgorzej.
Cztery teamy jeszcze. No.
Myślałem, że on jest sam. W sumie jak ty padniesz, to będziesz siebie ile? Z cztery power cubesy? pięć?
No. Pięć chyba nawet. Ej, czekaj.
Dawaj wyżej, wyżej, ja już respię, idę tam.
Dawaj, wchodzisz? Ale baita zrobiliśmy.
Pięknie, pięknie, idealnie.
Ej, masz spajka jeszcze, o. Super.
Tak jest, Spike leży.
Trzy teamy.
Ult, ult na Karla!
Kozak.
Dobrze. Wielkie starcie.
Power Cube. Aha, tam masz Shelly, tam masz Shelly. So nice i wyjaśniasz. No i...
<laughs> I G G!
Farell porobił, lol.
G G! Dziękuję bardzo za uwagę.
Farell ugrał gierkę.
<laughs> Pięknie.
Co?
Widziałeś? Mówiłem, mówiłem, że nam wyjdzie? Pięknie.
Dobra, ty miałeś pierwsze miejsce, ja miałem drugie miejsce, czyli prowadzisz aktualnie. No i teraz y, znowu tak zagramy, czyli ja teraz y, gram normalnie mm, i potem ty i zobaczymy, kto w końcu wygra, nie?
Okej. To co, Panda, lecimy. Mam nadzieję, że ci się też uda wygrać. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy. Mam dużo skrzynek na środku.
No.
Ryzykować, pozbierać te cuby?
No myślę, że warto tam wbić się.
Dobra, ja jestem tutaj teraz kamikadze. Wjeżdżam na ostro i rozwalam wszystkie skrzynki.
Postaraj się. Ja tu mam też dwa, jeszcze tam mam jednego. Więc no prawdopodobnie będę miał już trzy. Jeszcze jak ty zbierzesz. O! Ile ty zebrałeś już? Pięć mam.
Dobra, padłem, padłem. <laughs> Ale mamy, mamy to. Mamy to. Chyba cztery skrzynki tam otworzyłem i zebrałem.
Tak, jeszcze tu mam szóstego. Okej, kozak.
Tylko że jakiś tam osiem bit chyba to podniósł, więc będzie miał, podejrzewam, pięć, nie? No ale kurczę. Ale ty masz sześć już.
Okej, tam jest bo z soczkiem. Tam nie warto iść. Mamy już cztery teamy.
No nie warto, nie warto.
Yy, no, ogólnie Crow tu jest spoko, dopóki strefa nie jest w krzakach, nie?
O nie, on to wszystko zabrał. Najgorzej. Ja bym go tutaj zabił. Aj, ból na soczku porobił. Nie udało mi się zabrać power cubesów tamtych. Ajajaj.
Okej, co, co mu się zrespiło temu osiem bitowi Shelly? Tak, Shelly.
E, tak, on jest w Shelly, tak, tak. Tam jest w środku ból jeszcze, wiesz, na dziesiątym. O kurczę, i Shelly w teamie jednym. O, najgorzej.
Okej.
Dobra, ten osiem bit go porobi, patrz.
No prawie.
Prawie, że wyszło.
On uciekł, ten ból. Tą szelkę robię.
Ja tutaj będę taki stał, będę stał takim sępem. Będę takim sępem i będę stał.
On, on zbiera te... Soczka ma, soczka ma, ja uciekam. Mam połowę ulta dopiero.
Wiem, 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 widzę. Dobra, osiem bitowi rozwaliłem to działko.
Został w sumie ten osiem bit i ta Shelly z bólem.
Na dole soczek, pilnuję go.
Dole soczek. O, o.
Ból, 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 ból. Dobra, on podniósł go. Ho, ho! Nie! Leżę, najgorzej. Masz ulta już? Czy jeszcze nie?
Nie mam, ale już prawie, już mam.
No to ciepło, ciepło się robi.
Już mam.
Robi się ciepło. Uciekaj. Dobrze.
Idealnie.
Udało ci się jakoś to przeżyć.
No. siedem cubesów mam.
Okej, oni są tam, nikogo nie ma w środku chyba.
Dobra, tutaj będę, będę robił tarczę.
Tak, nie, nie, nie było ich w środku. Okej, mamy...
Dobra, rozwaliłem prawie im działko, ale...
No nic nie mamy.
Działko mogę rozwalać, czy też nie?
Eee, nie wiem. No w sumie to nie jest obijanie przeciwnika, nie?
No nie, rozwalam tylko im właśnie te jego tureciki wzmacniające. On ma trzynaście power cubesów, będzie ciężko ci go e, ze skoku pokonać. No dobra, masz soczek i...
Jest.
Pięknie, brawo! Drodzy Państwo, udało się, nice!
Ale nam kozacko dzisiaj idzie. Ładnie.
Bardzo dobrze, kozak. Dobra mapka w sumie też ci powiem, taka ciekawa.
Dobra. No fajna, fajna mapka. Dobra, ja biorę znowu Mortisa i teraz twoja kolej. Jeśli będziesz miał pierwsze miejsce, to wygrałeś. Jeśli będziesz miał drugie, to mamy remis.
Dobra.
No i potem sobie już takie ostatnie takie jedno duo zagramy. Wiadomo, już na normalnie.
Okej. Oj, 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 nie wiem co tu zrobić. Ja troszeczkę zaryzykowałem, wlazłem w krzaki. Coś tu jest strzeli, jakaś.
Okej, ja ci tu już zbieram jednego cubesa, bo tylko tyle było, niestety.
Wow, laga mam potężnego!
Ja też, mia też miałem chyba serwerowy, wiesz?
Serwerowe na pewno, dostaję od Piperki. Ja wychodzę z tych krzaków, bo tutaj nic naprawdę nie ma.
Okej.
Tam jest znowu lag.
No.
Masz? I ja dziękuję, co się dzieje?
O, już nie ma.
Serwerowe lagi. Dobra, przeszło.
Aha, bo ja nie mogę zabijać, lol, już miałem się wbić w Dynamike'a.
Aj, ja padłem, no niestety. Kurczę, Shelly na soczku.
Spoko, ja jestem Mortisem jeszcze z drugim tym, to ja tam mogę łatwo uciec, wiadomo.
Aha, aha. Żeby nie było za łatwo!
Nie!
<laughs>
Trzecie, ej, trzecie!
No źle nie było, ale dobra. Dostałeś taką petardę na koniec, że koniec. No cóż.
Nie, ale jak tak szybko się pozabijali?
Nie mam pojęcia, ale generalnie jestem zadowolony w sumie z wyniku. <laughs>
No, wygrałeś gierkę, co, co to, to nie jest taki prosty challenge, nie? Wiadomo, musisz sam ugrać gierkę.
No nie jest, nie jest.
Udało ci się raz wygrać, no teraz trzecie miejsce troszkę nam nie wyszło. No i co, zagramy sobie już jedno takie normalne duo, postaramy się wygrać.
Okej, to może... A, zagrajmy Rosą. Jak już gramy, to grajmy do końca.
No, takim teamem nam fajnie szło tutaj. Okej, startujemy z już teraz normalnym duo.
Tak jest, na środek chyba na razie nie idziemy, co? Otwórzmy sobie te skrzynki tutaj.
No, myślę, że lepiej tutaj z boku. Y, tu jest jeszcze jedna.
Dobra, mamy dwa cuby. Na dole jest Rosa, też kolejna.
Ty to masz na dole ile?
Możemy ją w sumie tu jakoś... Yy, z Penny, Rosa Penny, więc na razie, wiesz co?
Okej, ja tu mam szelkę.
Odchodzę, odchodzę stąd.
Okej, mam. Zebrałem, zebrałem. Możesz tu do mnie podejść w sumie.
Widzę soczek, widzę soczek.
No, dawaj, ja ci sprawdzam krzaki. Y, ten. Ja mam soczka.
Okej, dawaj tą Penny z tą, z Rosą.
No pewnie. Rose, Rose tutaj jest o, w tym krzaku.
Okay. Dobra, jazda z nią.
Okej, ja, ja se zbiorę.
Udało się. Penny. Penny ma mortar, będzie go stawiała. I dostałem nim jeszcze, wow.
Nie żyje.
Znowu dostałem, byłem w krzakach, halo!
Ale ona już nie żyje, spoko.
Dobra, super. Okej, okej.
Mortar też le, y, już nie ma go. Trzy teamy.
Ja z drugiej strony krzaki sprawdzam.
Okej, tu nikogo nie ma. E, tu są wszyscy w rogu.
Aha, to idziemy w ten różek. Ja jeszcze jeden strzał i mam ulta.
Daryl z Rico i Bibi z kimś tam.
Bibi uciekła. Ona chyba z Piperką, o ile się nie mylę. Dobra, on ma ulta załadowanego, więc nie.
Okej, ja, te, ja ich obijam tutaj mocno.
Czy... Okej, czy oni się klepią razem nawzajem?
<laughs> Nie. Okej.
Leżą, dobra, ja troszeczkę przyjąłem ulta.
Chcesz soczka, czy ja mam brać?
E, wiesz co, ja tam wjeżdżam z tym soczkiem, na ostro.
Okej.
Wow, Shelly.
Wow! Ale refleks.
Lefrek z chudego byka. Kurczę, nic nie zrobiłem, bo się już przestraszyła mnie i uciekła. Idę po kolejny soczek. Dzień dobry państwu. I Darrell myślał, że mi go skroi, no co za wariat. Ten Rico, chodź tu, chodź tu.
No.
Dobra, nie ma Rico.
Okej, ona jest tutaj yy, u góry. Tu wbija do krzaka.
Alright.
Leżą. Już.
Bibi leży. No i G G.
Ładnie. No bez problemu, jak tutaj nam się na solo udało wygrać, to we dwójkę bez żadnego problemu. Okej. No to dobrze, mordeczki. Zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Do Farella też wbijajcie, macie link w opisie. No a ja już wam dziękuję za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Cześć.
Trzymajcie się, pa!